Ja uważam, że to złote usta są. On ma usta wypełnione bursztynem.
No ja pytam, dlaczego nie było prezydenta?
taką, I taką elementarną niekonsekwencję, no bo to już wy się zdecydujcie, w, w, mówię tak generalnie, państwo się zdecydujcie, czy, czy chcecie widzieć prezydenta jako głównego architekta polityki zagranicznej. Jeżeli tak, to ja się, Ja bym chciał widzieć, bo patrząc...
A pan chce widzieć? Dlaczego tam nie było prezydenta?
bo patrz, no dlatego, że
Wprowadzamy zakaz kupowania gazu z Rosji.
A pani milczeć, naprawdę.
Konkrety, negocjacje, tak to wygląda.
Miał pan nie poseł.
Ja jeszcze, ja tylko jeszcze dodam do pana. Pan przyznaje, że nie wie, co jest w tym projekcie, ale wie, że P S L go nie po, nie po...
Ale pani też nie wie, co jest w tym projekcie.
Do dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy były spisy powszechne, trzykrotnie wzrosła liczba związków nieformalnych. Ludzie nie zawierają małżeństw. Większość z tych związków, proszę mi, ale każdy ma zagwarantowaną równość.
Ale
Jeżeli się chce z kimś rozliczać, jeżeli chce się
Was to, że
Kobieta, naprawdę, no.
kimś opiekować, to ma do tego prawo.
Ale co to za jakaś dyskryminacja? Jak mówi mężczyzna, to można mu przerywać, jak mówi kobieta, to nie
Ale przeszkadza mi pan, pani...
Ale przecież
można jej
Jest pan
nikt panu nie przerywał.
przerywać.
bezczelny.
Przez cały czas pan y, protestował, że panu przerywają.
No jak to nie? Jak to nie?
Ja prosiłam, żeby panie nie przerywały.
Jest pan bezczelny.
Teraz proszę dać się wypowiedzieć pani Oliwieckiej, która...
Polek i Polaków. Skończył się pewien czas e, rządów PiSu, w którym handlowano polskimi wizami na bazarach, w którym było to niekontrolowane. Nie było informacji, tylko nagonka.
Zawsze jak jest temat mediów, to ja chcę przypomnieć, że y, pisowski nominat w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, który
Nie, przedstawiciel Prawa i
Ale proszę nie
sam o
Sprawiedliwości, a nie
przerywać.
sobie mówi, że jest pisowskim, ale to nie ja o nim mówię, że jest, pis, że jest pisowskim talibem, on sam o sobie mówił.
pisowski nominat. Co to znaczy? Co to jest za język? Ale
W dwudziestym czwartym trzy i pół tysiąca, a teraz jest sześć tysięcy ponad inwestycji już
Kiedy się zaczęła ich budowa? Tych oddanych w dwudziestym czwartym?
nie w szczepionkę, nie w szczepionkę, no.
rozpoczętych, część mieszkań, część mieszkań.
Z tej strony.
Świętowaliśmy chyba
Tu są nerwy.
Ale przepraszam bardzo, panie,
um, to, że urodziło się.
Tu są nerwy.
panie ministrze, proszę nie przerywać.
Proszę się uspokoić.
Naprawdę pani.
Że wszyscy zastępcy prokuratora krajowego to są ciągle nominaci pana Ziobry. Jeżeli mówimy o Sądzie Najwyższym, to pragnę przypomnieć, że sędziowie Sądu Najwyższego wybrali na swojego prezesa pana profesora Włodzimierza Wróbla. Pan prezydent Andrzej Duda wygrał, wybrał panią przebra, przegraną panią Manowską. Jeżeli kwalifikacjami pani Przyłębskiej do zostania <laughs> szefową Trybunału Konstytucyjnego było to, że była odkryciem towarzyskim i gotowała rosół panu prezesowi. W ten sposób się nie da rozmawiać, ale to jest wasza metoda. Tak jak przejmowaliście siłowo um, wszystkie instytucje państwa i upartyjnialiście do granic możliwości, tak w tej chwili tą samą metodą usiłujecie zagłuszać.